To jak Heroesy 3, do tego Złodziej Świętego Grala, podobnie jak najwyższy poziom trudności. I dzisiaj mam ochotę zagrać zamkiem. Kilka razy zresetowałem grę, aby otrzymać dobrych bohaterów do kupna. Rozpocząłem od zbierania złota, oflagowania kamienia i kolekcjonowania jeszcze większej ilości złota w intencji wykupienia nowego bohatera, która to wykupiła kuszników i przekazała je do głównych sił. Po chwili mogła skupić się na zbieraniu reszty dóbr, jak i zajęciu kopalni drewna. Z kolei w zamku ulepszyłem strzelców, przeczekałem tam turę, a następnego dnia ulepszyłem armię i ruszyłem w pierwsze boje. Z centaurami jest taki problem, że jest to szybka jednostka. Niemniej po zablokowaniu strzelca zwycięstwo było pewne. Wciąż ze stratami, jednak surowce same się nie pozyskają. Po drugiej stronie zauważyłem portal chwały. To też wykupiłem kolejną bohaterkę, która również przekazała swoją armię. Kiedy zwiadowcy kolekcjonowali zasoby, rozwijałem w zamku gospodarkę. Z kolei sama Waleska ruszyła na anioły. Kwestia tu wygląda dosyć prosto. Zablokować dostęp do kuszników, prowadzić ostrzał za ostrzałem, jak i uzupełniać pojawiające się dziury w szeregu, po czym siedlisko zostało zdobyte. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie lajki i komentarze, jakie zostawiacie, przez co odcinek lepiej się pozycjonuje. Piękne, a zarazem wielkie dzięki. Tym samym pozyskałem anioły do armii, obecnie czeka na mnie jeszcze więcej zbieractwa. W końcu za coś trzeba rozbudować zamek. Szczęśliwie jest tego całkiem sporo. W celu przyspieszenia czasu przekazałem armię do drugiej bohaterki, aby ona udała się na południową część mapy i czym prędzej zrobiła porządki. Jak nie anioł, to ogromna liczba kuszników robi swoje. Bądź co bądź, kopalnia należy do mnie. Armia ponownie wróciła do Waleski, a ja pojechałem na jednorożce. Nie mogę ukryć, ale teren był bardzo ze mną. Jeszcze jak trzy grupki pojechały na dół, a przejście było tylko na trzy heksy. W skrócie, wykorzystałem to, aby zablokować drogę do siebie. Jeden wróg tylko mnie zaatakował, kiedy to reszta krążyła bez sensu. Po zebraniu surowców ulepszyłem zamek. Wraz z nowym tygodniem zrekrutowałem kolejnego anioła. Zwiadowcy kolekcjonowali dobra z młynów i szkolili armię dla Waleski. Waleska toczyła proste bitwy. Z uwagi jednak na fakt, że chciałem przyspieszyć moje działania, nie zatrzymywałem się, aby podnieść artefakt. To z kolei może zrobić drugi bohater, po czym przekazać go do głównych sił. W zamku wybudowałem targowisko, a po chwili zaatakowałem strażników granicznych. Za otworzenie Pandory otrzymałem masę doświadczenia. Całkiem dobre umiejętności wpadły. Na nowych terenach widziałem ogromną okazję do wzbogacenia się. Najpierw tylko trzeba pozbyć się pobliskich wrogów. Jednakże, jeśli morale z nami, to kto przeciw nam? Powoli inwestowałem w mnichów. Tak czy inaczej, wysłałem dwóch bohaterów w nowe tereny, aby to wszystko zebrać. W skrócie, kiedy zwiadowcy podnosili zasoby, oflagowywali kopalnie. Waleska była skupiona na oczyszczeniu terenów. Na początku raszowałem za pomocą anioła, co najczęściej wystarczało do pokonania jednej grupki. Jeśli nie to, to za chwilę wspomagał kusznik ze swoim ostrzałem. Kluczowe jest to, że szedłem jak po sznurku, od jednego nieprzyjaciela do drugiego i tak cały czas, a zbieranie złota ze skrzyń jest wręcz obowiązkowe. Jeśli wrogowie byli strzelcami plus podzielili się na sporo grup, niestety musiałem pogodzić się ze stratami. Mimo to Dla szybkiego rozwoju wszystko, a nawet wybrałem się na zamek. Dosyć kiepsko był broniony, dlatego powiedzmy, że był, a teraz należy do mnie. Niech będzie, to jeszcze nie koniec utarczek. Jednak to jest piękne w Heroesach, możliwość toczenia masy walk. Ale zbierzmy obronę, kolekcjonujmy jak najwięcej złota, ponieważ jest to już siódmy dzień, a nawet gdy zabraknie mi złota, wystarczy wymienić dosłownie parę zasobów, po czym mogłem wybudować portal chwały. Powoli również oczyszczałem zielone tereny do samego końca. Złoża zostawiałem zwiadowcom, w zamku wybudowałem zamek, a w faktorii zacząłem inwestować złoto. Jak jeszcze zaatakowałem kolejnych strażników, poza tym dzięki aniołom wszystko stało się dziecinnie proste. W każdym razie kopalnia złota należy do mnie, a to dopiero początek tych bitew. Jeśli zwiadowcy byli daleko, to wówczas waleską oflagowywałem kopalnię, aczkolwiek cała reszta zostaje bez zmian. Kiedy tak się piąłem do końca zielonych terenów, levelowałem swoją postać, powiększałem zasoby królestwa, to nagle pokazali się wrogowie. Na początku stoczyłem bój z niebieskim, czym prędzej pozbyłem się jego strzelca, aby po chwili wycofać jednostki. Wraz z tym jak nekromanta się do mnie zbliżał, kusznicy mieli prostą strzałę i dewastowali siłę oponenta. Aniołem również nie można tego odebrać, bo jak uderzy, to zrobi swoje. Koniec końców niebieski nie chciał ryzykować i zdecydował się na ucieczkę. Ważne, że nie straciłem ani jednej jednostki. Wszystkie skarby należą do mnie, a przy okazji wybudowałem Kapitol. Niech będzie, oczekiwał na mnie ostatni bój na zielonych ziemiach. Nie ma co mi trężyć, należy kolekcjonować doświadczenie i nie tylko. Inwestycja w złoto wydaje się dobrym pomysłem. O, zobaczcie, mam prawie najsłabszą armię. Z uwagi na ten fakt należy w nią inwestować, zbierać dobra, a nawet powrócić do zamku, gdzie przeczekałem jeden dzień. Kolejno wykupiłem ogromną ilość aniołów do armii plus kuszników. Zaatakowałem niebieskiego, który kręcił się na moich włościach. Podzieliłem anioły na dwie grupy, po czym zlikwidowałem strzelców, podobnie jak największe zagrożenie. Kusznicy dodali ostrzał, a Isra czmychnęła czym prędzej. W takim wypadku pozostaje mi ruszyć na bastion gryfów, lecz najpierw powinienem dobrze podzielić armię. Jak anioł uderzy, to było praktycznie po walce. Niech będzie, kusznicy jeszcze musieli wspomóc, ale to tyle. Jedynkami, o tyle ile dobrze pamiętałem, ustawiałem tak, aby gryfy chodziły za nimi i w sumie były daleko od siebie i na krańcach mapy. Niestety, nasi kusznicy to szklanki i kiedy oberwali kilka razy, zaraz się okazało, że straciłem ich dużą część. Pewnie dałoby się mieć mniejsze straty, ale wyszło jak wyszło. Istotne jest to, że nie straciłem aniołów. Mało tego, pozyskałem kolejne 4 do armii. Jak jeszcze dodamy do tego dobre umiejętności, a na domiar tego kolejny wykup aniołów, to z taką armią dopiero zaczniemy gromienie wrogów.
Zwiadowcy znowu oflagowali wszystko za mną, rozwijałem zamek na maksa, przejmowałem kopalnię drewna, by móc wybudować pole treningowe, zbierałem statystyki, podobnie jak z siedlisk jednostki. Niemniej, przyjemnie się patrzy na coraz większe statystyki. W Faktorii wybudowałem Radę Miasta na maksa, zakupiłem kolejnego bohatera do zbierania zasobów i bronienia granic pod moją nieobecność. Do tego potrzebuję zamków Faktorii. Zawsze można zrobić łańcuch i wozić armię z jednego zamku do drugiego. Waleską odnalazłem drogę do podziemi, do których to od razu się wybrałem. Odkrywałem niezbadaną część wyspy. Jeśli miałem możliwość, to wykorzystywałem wszelakie dobrodziejstwa na statystyki. Wróg nawet postanowił mnie zaatakować. Jak jeszcze jedynkami zabierałem mu kontratak, to wtedy miałem pewność, że podczas tej bitwy nie stracę dużo aniołów. Gorzej, że jedną grupkę mi spowolnił, a ja z kolei nie zakupiłem księgi z zaklęciami i nie miałem co z tym fantem zrobić. Denerwujące były jeszcze wampiry, ponieważ blokują kontratak. Jednak z czasem przewaga powoli szła na moją stronę, co w końcu zmusiło mojego nieprzyjaciela do ucieczki. Po chwili zjechałem do pustego zamku, prawie pustego zamku, aczkolwiek boli mnie ta strata jednego anioła. Obecnie potrzebuję nowego bohatera do zajmowania kopalni drewna i odkrywania nowych terenów. Waleska, no cóż, niech szuka możliwości na zdobycie jeszcze lepszych statystyk. W takiej sytuacji Wokiel będzie miał ręce pełne roboty, podobnie jak pozostali bohaterowie z rekrutacją armii. W obydwu zamkach musiałem przygotować obronę, ponieważ wrogowie kręcili się w pobliżu. Po przekazaniu sił pozostało czekać, aż powróci Waleska i zrobi z nimi porządek. Niemniej jednostki musiałem wykupić, gdyż zapowiadał się desperacki atak niebieskiego. Szczęśliwie nie miał ogromnych sił. Wieżyczki skupiły się na wlatujących jednostkach. Jedynym problemem był fakt czarów naszej rywalki. Kapkę mnie te meteoryty zabolały. Dobrze, że finalnie wolała uderzyć magiczną strzałą w kuszników, niżeli jeszcze raz zabrać mi jednego anioła. To jednak nie był jeszcze koniec. Za chwilę przyjechał brązowy ze znacznie większą armią. Zresztą, co ja wam będę tutaj dużo mówił. Najlepiej, jeśli sami to zobaczycie. Następnego dnia powróciłem Waleską, która odebrała anioły. Po zajechaniu do drugiego zamku również otrzymałem więcej aniołów. Wraz z nową siłą zaatakowałem kolejnego brązowego. Pozwoliłem mu się do mnie zbliżyć. Wszystko po to, by moi strzelcy posiadali prostą strzałę, a nie jego. Zresztą wolałem, by po zaatakowaniu wroga nie skupił całego ostrzału na moich jednostkach, a że miałem najszybsze jednostki na polu bitwy, to też po skończonej turze zaraz była kolejna i ponownie ruch należał do mnie. Jakby nie patrzeć, jestem zadowolony z tej bitwy. Bohater zebrany, straty minimalne.
Tylko bieżąco zdecydował się mnie zaatakować pomarańczowy. Z kolei ta zniewaga krwi wymaga. Przygotowałem się do bitki z wrogiem, jak zwykle. Widząc, że nie ma dużej ilości strzelców i szybkich jednostek, pozwoliłem mu wykonać ruchy jako pierwszy. Później wykonałem swoje ataki w pierwszej turze, a gdy doszło do drugiej tury, to już nie było litości. Tak samo jak mi, zabrałem mu bohatera i pozyskałem całkiem dobre artefakty. Wracając do Wokiala, korzystałem nawet z budynków na statystyki. Wymieniłem kilka zasobów, by móc ulepszyć anioły na archanioły, po czym skierowałem się w portal, z którego wychodzili oponenci. Dodajmy do tego zrobienie ogromnego łańcucha i zaraz z niego pewnie skorzystam. Na razie jednak skupmy się na walce i jeszcze większej ilości walki. Tyle, że z obecną siłą idziemy jak przecinak. Ale to dobrze, jakoś muszę zdobywać klejnoty, by móc szkolić masę archaniołów do armii. Kiedy wróg kręci się blisko nekropolii, należało przygotować obronę. Bitwa potencjalnie trudna do wygrania, z uwagi na siłę nieprzyjaciela, jak i jego statystyki. Chociaż szczęście było ze mną, już nie tylko morale, jak na początku odcinka, ale również postarzenie. Jak na zawołanie dostawałem atak w cyklopa, nie ma problemu. Postarzenie. Wróg stracił połowę życia, a że jeszcze Wokiel miał kontrolę nad wieżyczkami, mogłem skupić ostrzał właśnie na tym celu, który był postarzony. Kłopotem był ptak, ale kiedy rzuciłem na niego swoje wszystkie siły, jedno zagrożenie było już przeszłością. Jako finalny akt pozostało mi zablokowanie wyrw zrobionych przez przeciwnika i wykorzystanie faktu fosy, by zadawać większe obrażenia. Co więcej, na ostatnią jednostkę wroga również wpadło w postarzenie, co było kluczowe, gdyż byłem w stanie pokonać go, zanim ten zdążył uciec. Był to naprawdę ciekawy, a zarazem satysfakcjonujący bój. Niezależnie od tego, postarzenie mocno ugrało obronę. Pamiętacie, jak wspomniałem o ogromnym łańcuchu? Nadszedł czas go wykorzystać. W ten sposób w jeden dzień byłem w stanie dostarczyć wzmocnienie sił do Waleski. A co z kolei może oznaczać większa armia? Tylko jedno, wybranie się na nowe tereny i jeszcze więcej walki. Po zajechaniu na bagna odkryłem twierdzę, praktycznie niebronioną, a wraz ze wskrzeszeniem anioła bitwa stoczona bez strat. Od razu zakupiłem bohatera, którego wysłałem w świat, aby odkrywał mapę. Za nim również pojechała Waleska, ponieważ była możliwość zwiększenia statystyk, jak i dorwania ostatnich bohaterów brązowego. Rywal nawet próbował odbić swój zamek, jednak z taką siłą nie liczyłbym na nic więcej, aniżeli otrzymanie produktu markowego. Niechybnie, nie był to koniec, jechał w moją stronę jeszcze silniejszy rywal. To już potrzebowałem wzmocnić obronę, do tego zakupić bohatera i obronić to miasto. Liczyłem na zwycięstwo, w związku z tym nie zatrzymywałem się. Waleska wybrała się na kolejne włości, tym razem oczekiwał na mnie zielony. Wysłałem armię do przodu, dzięki taktyce rozpocząłem bój odrzucenia łańcuchu piorunów, który posiadałem ze zwoju, po czym wysłałem całą siłę do spacyfikowania sił nieprzyjaciela. Po stoczeniu pierwszego boju natrafiła się okazja do stoczenia jeszcze jednego. Gorzej, że wróg posiadał Feniksa, tym samym rozpoczynał walkę jako pierwszy. Strategia kapkę mi się zmieniła, zamiast szybkiego rushu pozwoliłem mu, by to on podesłał do mnie swoje siły. A gdy uda się zebrać bohatera wroga, no to czego chcieć więcej? Na przykład kopalni złota i jeszcze większej ilości bitew.
Po tym jak brązowy przegrał, pozostało mi jeszcze dorwać zielonego i wtedy południowa część mapy będzie bezpieczna. Ale że zaraz miałem jechać na kolejne boje, postanowiłem to wykorzystać, by wyszkolić nową armię, skorzystać z naszego magicznego, ogromnego łańcucha, by czym prędzej dostarczyć nowe siły do głównej armii, aby po chwili skierować się w dalsze boje. Na dobrą sprawę znalazłem tutaj sporo budynków na statystyki, to jest coś naprawdę przyjemnego. Niedługo potem zjechałem do bastionu zielonego. Po zniszczeniu zwiadowcy pora na poważną bitwę. Armii w sumie nie miał małej, ja jednak posiadam ogromną siłę w aniołach. Jak jeszcze dodałem do tego statystyki mojej bohaterki, to można było siać pogrom. Ważne, by przed skończeniem boju wykorzystać umiejętność Archanioła w intencji wskrzeszenia jednostek. Poza tym bastion został zdobyty, straciłem tylko gryfy i kuszników, to też nie jest najgorzej. Wiadomo tylko jedno, zwiadowca będzie miał ręce pełne roboty, chyba że zielony mi go zabierze, wtedy już nie. W takim razie ja zabieram bohatera i muszę wykupić nowego zwiadowcę. Tymczasem Wokial dorwał pomarańczowego, który kręcił się pod moją nieobecność i kradł mi kopalnię. O nie, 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 kolego, kopalnia klejnotów dla mnie jest zbyt istotna. Cały czas brakuje mi zasobów na wykup archaniołów. Po szybkim i udanym boju czas odwiedzić północną część mapy. Po zajechaniu na nowe tereny od razu zlikwidowałem kilku nowo co powstałych rywali. Odsłoniłem sobie mapę, by zorientować się, jak wygląda sytuacja. Później ruszyłem na siedzibę pomarańczowego. Jeśli was to interesuje, to boczni bohaterowie niezmiennie rekrutowali armię podczas bitwy o wrota. Nie wiem, czy mogę powiedzieć coś więcej, niżeli to, co widzicie. Armię mam porządną, naprawdę silną bohaterkę i jedyne, co mi pozostało, to formalność, aby zakończyć ten scenariusz. Niemniej planowałem zrobić pierwszy warunek wygrania, czyli zbudowanie Grala. Wpierw jednak muszę się dowiedzieć, gdzie on się znajduje. No i bitwa, bez utraty choćby jednej jednostki i to mi się podoba. Jak zwykle, nowy bohater i niech jedzie w świat, aby go odkrywać, a na domiar tego przejmować kopalnię. Waleska dalej odwiedzała budynki, które gwarantowały jej przyrost sił. W zamku zacząłem szkolić kolejną ogromną armię. Jak pewnie się spodziewacie, planowałem ją dostarczyć do głównych sił za pomocą ogromnego łańcucha. Was pewnie bardziej tak interesuje walka. Z tego powodu skupmy się właśnie na niej. Po zebraniu obrony zjechałem do podziemi, gdzie odnalazłem ostatnią siedzibę mojego oponenta. Jeszcze przytuliłem sobie 60 kuszników praktycznie za nic. Na dobry początek postanowiłem zaatakować zamek pomarańczowego, a potem cała reszta.
Jadąc niżej odkryłem czerwonego klucznika. Kiedy go odblokowałem, ulepszyłem armię w zamku i wybrałem się Tiris do czarnego klucznika. Po drodze niszcząc każdego, kto stanął mi na drodze. Dzięki czarnemu klucznikowi dostałem się do więzienia, gdzie uwolniłem bohatera z Graalem. Dla zainteresowanych tak prezentuje się finalna waleska. Jak dla mnie wygląda całkiem dobrze. Pozostało mi już tylko zajechanie do faktorii, wybudowanie w niej Graala i scenariusz został ukończony, a my jeszcze się spotkamy.